Masz to poukładane, żebym ci coś nie spierdolił.
No, no, ale przecież to możemy kilka razy nagrać, nie?
Możemy.
Jakby co mi nie poszło.
No jak coś, tylko ja potnę to, nie? Tylko najlepsze rzeczy.
Tak. W razie czego będziesz opowiadał o kosmosie. Cześć! Dziś przedstawiłem Wam ludzi DiWine'a. Pierwszy to jest Witali, który jest u nas technologiem i Witali opowie Wam o sobie oraz opowie Wam o tym, co my tu dzisiaj robimy. Witali.
Cześć. Właśnie jestem absolwentem technologii żywności i w tym miejscu realizuję swoje praktyki. Znajdujemy się, jak widzicie, w miejscu, w którym tworzymy nasze wino. Przypomnę, że z najlepszej jakości surowców. Podzieliliśmy nasze wino na mniejsze partie. Każda partia, każdą partię cechuje inny skład surowcowy. Staramy się łączyć te smaki i zapachy pochodzące z różnych owoców, żeby stworzyć harmonijne kompozycje. Na koniec także będziemy kupażować nasze wina w celu stworzenia unikatowych właściwości organoleptycznych. Dużo eksperymentujemy, ale spokojnie, już niedługo będziecie mogli ocenić wyniki naszej pracy. Właśnie kończymy wyciskać sok na tej nowo kupionej wyciskarce. Drożdże potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby wytworzyć potrzebne nam związki chemiczne. No i które jakby te związki będą cechować i kształtować bukiet naszego wina. E, najlepsze kompozycje później wybierzemy. Pomożecie nam wybrać najlepsze kompozycje i będziemy dla Was odtwarzać znowu i znowu. I będziemy się cieszyć z tego, tak? I wszystko to jest dla Was.
Także słuchajcie, poznaliście dzisiaj Witalija, my będziemy Wam pokazywali wszystkich ludzi DiWine'a, bo DiWine to nie jestem tylko ja i Beata, to są ludzie, którzy z pasją, tak jak my, tworzą to wino. Witali ma pasję, jak ja widzę, jak on miesza to wino, jak podchodzi profesjonalnie, ale razem z sercem do tego wszystkiego, co robi. Słuchajcie, to ja jestem pewny, że to wino, które tworzymy specjalnie dla Was, po to, żebyście mogli się nim delektować już od stycznia, będzie najlepsze. A co jeszcze jedno ważne, to wspólnie mamy taki plan odnowić tradycję picia win owocowych. Już niedługo pokażemy Wam film, w którym powiemy, jak popularne było wino w dwudziestoleciu międzywojennym. Będziemy Wam to wszystko pokazywali po to, żebyśmy odbudowywali tą tradycję. Witali?
Dokładnie.
Także cieszę się, że jesteś z nami.
Również.
A my już zabieramy się do pracy, bo wino czeka już tutaj w tych, w tych wszystkich zbiornikach po to, żeby w tej wyciskarce zostać wyciśnięte i tworzyć wspaniałe wino już w tych tankach. To zaczyna sobie obciekać. Tu jest pompa, która pompuje wszystko do tego tanka, a później włączam dopiero wyciskarkę, dlatego że tu jest Bardzo dużo. O, tak to wygląda. To już jest delikatnie zalkoholizowane. Mm, bardzo dobre. Bardzo dobry ekstrakt. Wszystko żyje. Drożdże pracują, produkują. Zostało ostatnio jeszcze osiem kilogramów cukru, także mają pożywkę. Witali tutaj dba o to, żeby nastawy utrzymywały odpowiednie B L G, żeby nasze drożdże były na uczcie cały czas, przetwarzały cukier na alkohol. Zobaczcie, przepięknie wyciśnięte. Mm. <clears throat> Teraz skończymy wyciskanie owocu. Zajmie nam to jeszcze cztery dni. Taki tank z moszczem wyciskamy jeden lub dwa na dzień, maksymalnie dwa na dzień. To jest bardzo pracochłonne, żeby wycisnąć to bardzo dobrze, żeby wycisnąć ostatnią kroplę. Dlatego też kupiliśmy kolejną wyciskarkę z naciskiem pięć ton. Pierwsze wyciskanie jest w tej hydraulicznej wyciskarce, potem wyciskamy w wyciskarce pięćdziesięciolitrowej i w kolejnych dniach po tym będziemy dolewali wody z cukrem po to, żeby nastaw rozrzedzić i dać nastawowi kolejną partię cukru do przetworzenia. Jest to zgodnie z naszą procedurą, którą od siedmiu lat realizuję i z której wychodzi przepyszne wino. My będziemy nadzorowali to, będziemy pilnowali temperatury nastawu, będziemy pilnowali B L G. No i to przez najbliższy około miesiąc do półtora miesiąca te tanki będą się wypełniały i potem zlejemy z nadosadu. Będzie pierwszy zlew, wino zostanie zlane, osad zostanie wylany, będzie taki szlam na dole drożdżowy i potem znowu odstawimy do drugiego nastawu i kolejnym etapem, który planujemy, po co też zbieramy teraz finansowanie, będzie przygotowanie takich dużych, bardzo dużych tanków z płaszczami wodnymi po to, żeby utrzymać stałą temperaturę nastawów i te nastawy przez minimum trzy cztery miesiące, czyli do około grudnia, stycznia będą leżakowały po to, żeby być przed butelkowaniem. Będziemy na bieżąco Was informowali, pokazywali, jak to wygląda, jak to jest okres takiego dojrzewania tego wina. Ono się będzie klarowało i będzie nabierało tego smaku. No i grudzień, styczeń będzie już gotowe do tego, żeby je butelkować. Także no to jest już najwcześniej, kiedy będziemy mogli to wino butelkować. No, troszkę później będzie trochę lepiej, ale to też będziemy patrzyli na to, Będziemy patrzyli na to, jak to wino smakuje, jak ono się nam klaruje i będziemy podejmowali decyzję na bieżąco, czy już jest czas, żeby je butelkować, czy jeszcze nie. No ci, co są członkami klubu DiWine, już mają te butelki, to są, to już jest ich wino, które się tu produkuje. I też w odpowiednim czasie, kiedy będzie ono optymalne, dostaną od nas przesyłkę z pięknie opakowaną butelką. Niedługo dowiecie się, albo już się dowiedzieliście, jak wygląda etykieta i, i jak pięknie będzie wyglądała ta butelka. Będzie to wszystko ładnie opakowane ze specjalnym przekazem od nas. Dostaniecie to wszystko w formie przesyłki wino, dostaniecie talon na, na kolejne wino. No i co miesiąc będziecie dostawali inspiracje kulinarne, więc to rozwijamy to, sprawia nam to niesamowitą radość. To jest wspaniała przygoda, wspaniali ludzie do nas dołączają, tak jak Witali, jak jest Beata, jest Monika, jest, są kolejne osoby, które dochodzą, dołączają i, i to jest naprawdę bardzo fajne. Także dzisiaj jesteśmy na etapie tym bardzo, bardzo wstępnym, chociaż już jesteśmy po zbiorach. To wino już przepracowało sobie trzy tygodnie i naprawdę jest, jestem bardzo zadowolony, bo patrząc przez pryzmat lat ostatnich, to, to jestem przekonany, że będzie przepyszne wino w tym roku. Ale to zasługa tego owocu, który naprawdę był brany w ostatniej chwili. To już tak dwudziestego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego lipca to jest końcówka czarnej porzeczki. My ją wzięliśmy na ostatnim, że tak powiem, na ostatniej prostej. I, i to zasługa tego, że tam jeszcze ostatnie dni były bardzo słoneczne, ona dojrzewała, była bardzo słodka, tak jak wam mówiłem podczas tych filmów. No i to czuć już w tych nastawach, że ona jest naprawdę aromatyczna i to wino będzie bardzo dobre. Także obserwujcie, lajkujcie, bądźcie z nami, bo razem tworzymy to wspaniałe wino. Witali to profesjonalista. Zrobiliśmy to za pierwszym razem.
Udało się nie mówić nic o kosmosie.
I o to chodzi. A teraz zabieramy się do produkcji wina. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.
I wspierajcie nas, stawiając łapkę w górę. Do zobaczenia wkrótce.
Cześć!